Hej, tutaj Luke z ProPickUpArtist.pl i w tym krótkim materiale wideo opowiem Ci o tym, jak doprowadzić kobietę do orgazmu. Zajmę się w nim głównie teorią ogólną, której wiele osób nie rozumie, dlatego właśnie poruszę ten temat. Po pierwsze, mózg jest najbardziej erogenną strefą kobiet. I resztę przedstawię Ci na pięknym rysunku, który zrobiłem. Dla Ciebie, specjalnie dla Ciebie, właśnie tak. <laughs> Nie dla kogo innego, tylko dla Ciebie. <laughs> I tak, tu jest, przyjmijmy, że tu jest orgazm, a Ty jesteś tutaj. Masz do pokonania kilka etapów. Pierwszym etapem jest poznanie kobiety w ogóle. To chyba dlatego jest tutaj przerywana linia, ponieważ to jest dość prosta sprawa. Drugim etapem, też generalnie wiadomym, jest podryw i chęć kobiety na seks. Kobieta musi mieć chęć na seks z tobą, żeby doznać orgazmu. To normalne, prawda? Też, okej. Więc już mamy dwa etapy ze sobą, wow. Kolejnym etapem, też z zakresu mózgu, nie wiem, czy to widać, tak, dobrze, jest relaks i bezpieczeństwo. I to jest właśnie bardzo ważne, żeby kobieta czuła się bezpiecznie i czuła się zrelaksowana. Ponieważ stres jest bardzo konkretną przeszkodą w dojściu do orgazmu. Z wielu powodów, na przykład kobieta może być zestresowana tym, że coś poszło nie tak w pracy, w szkole, czy jakkolwiek. Lub tym, że nie czuje się bezpiecznie, bezpieczeństwo. Kobiety myślą o tym na przykład, że mogą zajść w ciążę, faceci o tym za bardzo nie myślą. Z tego co wiem, kobiety no, myślą o tym po prostu, że mogą zajść w ciążę i tym się stresują, więc tak czy inaczej musisz sprawić, żeby kobieta czuła się bezpiecznie z tobą i zrelaksowana psychicznie oraz fizycznie. Tu jest taka bariera, taki etap do przejścia, który jest tak już łączy jakby fizykę z psychiką. Generalnie to jest wszystko połączone, wszystkie etapy się ze sobą łączą. <clears throat> Jest coś takiego, jest powiedzenie w zdrowym ciele zdrowy duch, tutaj w zrelaksowanym ciele też zrelaksowany duch i na odwrót. Więc musisz zadbać o relaks fizyczny kobiety. Na to są też sposoby różne, na przykład chociażby gorąca kąpiel, masaż, to relaksuje.
Bardzo. I gdy mamy kobietę zrelaksowaną, możemy przejść do kolejnego etapu, który już de facto tutaj zahaczyliśmy, bo to są wszystkie, jak już powiedziałem, połączone etapy, czyli strefy erogenne. I tym etapem są strefy erogenne peryferialne, czyli nie samo krocze i piersi i pupa, że tak to ujmę, tylko inne strefy erogenne, które nie będę tutaj powtarzał, które opisuję też w moim poradniku, w moim kursie Sztuka dotyku strefy erogenne kobiet. Możesz się do niego zapisać, link jest poniżej tego wideo, jest za darmo, udostępniam go teraz za darmo. Nie wiadomo jak długo, bo zmienia ludzkie życie i cieszy mnie to. Ale nie wiadomo, niektórzy mi to zapłacą nawet jak daję za darmo, więc zobaczymy. Tak czy inaczej, strefy erogenne peryferialne, nie samo krocze. Następnymi strefami erogennymi są strefy erogenne ścisłe, czyli łechtaczka i tak dalej. Nie będę tutaj też się rozwodził na ten temat, bo to też opisuję w mojej książce na przykład. Więc i to ma być krótki materiał wideo, a to jest dłuższy temat. I gdy poruszymy wszystkie te elementy po kolei i zazębiając je równocześnie w trakcie dochodzenia do naszego celu, wtedy osiągniemy po prostu nasz cel i jesteśmy tutaj, czyli jeszcze raz. Poznanie kobiety, podryw i chęć kobiety na seks, relaks i bezpieczeństwo, relaks psychiczny, relaks fizyczny, strefy erogenne peryferialne, strefy erogenne ścisłe, oczywiście one też się łączą ze sobą. Bardzo ładno i tym cudownym sposobem dochodzimy do orgazmu. Dziękuję Ci, że oglądałeś ten materiał wideo. Było cudownie. I zapraszam Cię na mojego bloga. Jeśli jeszcze nie przeszedłeś mojego kursu, to link jest poniżej tego materiału wideo w opisie. I dziękuję Ci. Do zobaczenia na blogu Luke.